Witam. Zobaczmy, co mi przyniósł Mikołaj, a właściwie ja przyniosłem z paczkomatu.
Być może
Co prawda ja wiem, co tam jest, a wielu z Was się domyśla.
wy macie.
A jednak cukierka się nie spodziewałem.
Jebać IPO, jebać także PSL razy 100, jebać PiS, jebać PiS, jebać
Co to jest? To jest
bez wyjątku
interfejs CAN, tylko nie sam driver,
robią cię.
który się znajduje tu, ale także kontroler. Także
Podzielili was.
dziś, jutro, raczej jutro spodziewajcie się filmu, chyba że coś pójdzie nie tak, to pojutrze, w którym będzie pokazane, jak tego używać. Dlaczego takie rozwiązanie, skoro STM mają wbudowany CAN? Tak, mają, ale nie każde. I czasem są specyficzne sytuacje, jak kiedyś taki projekt, gdzie trzeba było 8 kanów podsłuchiwać, a najwięcej kanów w STM-ie to chyba 3. Na pewno nie było takich, co mają 8. Więc wtedy mamy rozwiązanie. PSPI, czy tam kto woli SPI. Łączymy sobie kolejny kanał. Tu także kontroler sprzętowo ma bufor, także wysyłamy jakąś tam ramkę i czekamy na przerwanie od jej zakończenia wysyłania. W razie czego ponawia. Oczywiście zależy, jak go skonfigurujemy. Także zapraszam do obserwowania mojego kanału. Do usłyszenia.